Ralph Kamiński nie przepada z nagrywaniem z innymi, Źle wspomina współpracę z Darią Zawiałow. Ralph Kamiński, a właściwie Rafał Stanisław Kamiński, to pochodzący z Jasła artysta, wokalista i kompozytor, wykonujący muzykę z pogranicza alternatywnego popu. W 2015 roku zadebiutował na rynku muzycznym utworem Zawsze. A rok później ukazał się jego album Morze. Artysta na koncertach potrafi porwać tłumy do wspólnej zabawy. Sam przyznaje, że uwielbia robić show. Nic więc dziwnego, że nazwisko gwiazdora pojawiło się w towarzystwie największych gwiazd światowej muzyki podczas rozdania nagród MTV EMA 2022. Kamiński otrzymał statuetkę w kategorii Najlepszy Polski Artysta. Tym samym pokonał Matę Margaret, Julię Wieniawę oraz Ją Kleosię. Ralph Kamiński ma na swoim koncie kilka piosenek nagranych we współpracy z innymi gwiazdami. Za jedna z nich nie przepada. Chodzi o utwór Czy ty słyszysz mnie, który wykonywał z Darią Zawiałow i z Hafterem. Byłem tam taki trochę zdegradowany. Nie lubię tej piosenki. Zaśpiewałem ją. Nie mówię, że jest zła, najgorsza, ale jakoś tak nie podoba mi się po prostu ta piosenka, mówi Ralph w rozmowie z reporterem Pomponika. Skąd taka niechęć? Artysta wyjaśnia, dlaczego nie czuł się dobrze podczas nagrywania teledysku do tego utworu. Producent nie pozwolił mi absolutnie nic zrobić z tą piosenką. No nic, nieważne. Tak jest. Pomimo że parę kolaboracji mnie spotkało na mojej drodze, wspaniałych, różnych na przykład z Natalią Schroeder czy Kwebo, to jednak ciężko jest czasami. Przynajmniej mi. Kiedy spotykają się takie osobowości, producenci, którzy nie chcą współpracować, czy nie chcą się otwierać się na innych, ja nie jestem w stanie nic zrobić. Dlatego jestem bardzo niechętny do kolaboracji i do duetów po prostu. Chociaż czasami je robię, wyjaśnia artysta w rozmowie z Pomponikiem. Trzeba przyznać, że kilka duetów Kamińskiego to naprawdę świetne artystycznie piosenki. Wspomniano już duet z Kwebo czy Dawidem Podsiadło cieszył się sporym uznaniem. Również współpraca z Kwiatem Jabłoni, Natalią Schroeder czy udział w projekcie Miłoscha to kawał dobrej roboty. Liczymy zatem, że choć artysta nie jest chętny współpracy, to jednak nie zrezygnuje z duetów. A producenci wezmą sobie słowa Kamińskiego do serca. Ralph Kamiński pojawi się w najbliższym czasie na sylwestrowej mocy przebojów Polsatu. Artysta będzie jedna z gwiazd sylwestrowego koncertu. Obok niego usłyszymy podczas zabawy w Parku Śląskim w Chorzowie takie gwiazdy jak Doda, Beata Kozidrak, Michał Wiśniewski, Maryla Rodowicz, Michał Szpak, FL, Cleo, Dawid Kwiatkowski, Grzegorz Hyży, Big Cyc, Bryska, czy zaproszony przez Polsat gość specjalny Michael Patrick Kelly. Koncert poprowadzą m.in. Paulina Sykut-Jeżyna, Krzysztof Ibisz, Marcelina Zawadzka, Adam Zdrójkowski i Agnieszka Kołodziejska, którzy wystąpią w strojach kosmonautów. Sylwestrowa Moc Przebojów wystartuje 31 grudnia o 20:00 i będziemy mogli ją oglądać w Polsacie, Polsacie 2, Polsat News oraz w Polsat Go.